Rock'n'rollowy klasyk, utwór, od którego wielu basistów zaczyna swoją przygodę z tym instrumentem, czyli utwór Oh Pretty Woman. Jeśli przyjrzymy się linii basu, jaką znajdziemy w tym klasyku lat 60. Oryginalnie zagrana na kontrabasie, ale my dzisiaj weźmiemy nasz czterostrunowy instrument i spróbujemy zagrać to, co jest w oryginale. Zaczynamy. I powtórka. Uwaga, bridge. I druga wolta. Witajcie w 25. odcinku serii Zagraj to na basie. Ten rock'n'rollowy klasyk Oh Pretty Woman gramy w tonacji A-dur, co jest dosyć ważne dla basistów. Zapytacie dlaczego. Może na początku nauki takie detale jak tempo, tonacja nie mają dla nas znaczenia, bo przecież tylko ważne jest to, że dostajemy, proszę, proszę bardzo, tabulaturkę, widzimy, co jest grane, możecie zagrać razem ze mną, potem otrzymujecie też osobny podkład bez basu z samą tabulaturą i możemy grać. No i faktycznie jest to super sposób na naukę na tym instrumencie. No oczywiście PDF-ik z tabulaturą, PDF-ik dla Was czeka, jest na serwisie Patronite, dlatego zachęcam Was do wsparcia projektu całym sercem, dziękując oczywiście tym, którzy już to robią. Wracając do tonacji, no powiecie, po co mi to wszystko wiedzieć? Tak naprawdę potem, kiedy wiemy już, o co chodzi z tonacją, jakie są akordy na poszczególnych stopniach w danej tonacji, takie magiczne słowo, ale tak naprawdę nie bójcie się, to nie są wielkie jakieś zawiłe sprawy, dojdziecie na pewno do tego. Mamy informację, która pomaga nam potem zrozumieć, dlaczego gramy pewne dźwięki i dlaczego pewne kształty występują na jakichś danych akordach, stopniach. Potem pomaga nam to na przykład, jeżeli ktoś nam powie, a zagrajmy ten utwór w innej tonacji. I my nie panikujemy, dlatego że ojej, straciliśmy już układy pod ręką, to nie zgadza się z tabulaturą, ale mając na przykład akordy pod ręką, będziemy wiedzieć, co mamy dalej robić. Zachęcam Was do takiego rozwoju poprzez na przykład oglądanie serii Fundamenty basowej harmonii, gdzie idziemy sobie krok po kroku przez skalę.
Ćwiczenia na skalach, potem właśnie akordy, podstawowym akordem jest trójdźwięk, potem volume 3, czyli już czterodźwięki. No właśnie, ponieważ tutaj utwór Oh Pretty Woman zaczynamy bardzo charakterystycznym riffem. Ten riff w części tak zwanej intro, ja sobie potem napisałem część vamp, zaczynamy od takich dźwięków. Zobaczcie. I żeby cieszyć się muzyką, na sam początek nie musimy do końca wiedzieć, co się tutaj dzieje. Wystarczy po prostu sobie to zagrać, nauczyć się układu i włączyć sobie podkład i grać. I macie zupełną rację. Natomiast dla tych, którzy chcieliby już troszeczkę więcej wiedzieć i zrozumieć, no to moi drodzy, ten układ, na samym początku gitara elektryczna go gra, to jest układ akordu. Dosłownie ogrywamy to, co w ćwiczeniach, właśnie fundamenty basowych harmonii, tam powiedzmy troszkę takie przynudnawe czasami ćwiczenia się nam to wydają, właśnie przynudnawe, ale jeżeli dopóki nie zrozumiemy, że wow, to potem wykorzystujemy w piosenkach, no to właśnie wtedy stają się one nienudne, ponieważ mamy zastosowanie teorii w praktyce. No i tutaj dokładnie nic innego jak ogranie poszczególnych tych składowych akordów. Bas razem z gitarą, razem z innymi instrumentami po prostu opisuje harmonię, pokazuje, jakby tworząc napięcie. I powiedziałem na początku tonacja A-dur. Jeżeli sobie zobaczymy A-dur, jakie ma dźwięki, A, H, C, D, E, F, S, G, S, A i zobaczymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to pierwszym moim dźwiękiem i też zresztą napisanym tutaj nad tymi dźwiękami akordem, zobaczcie sobie, prześledźcie, jest napisane coś takiego jak E9 bądź E7, zobaczycie w różnych opracowaniach, czyli akord durowy, czyli co znaczy akord durowy, posiadający dźwięki E, G, S, A, no i właśnie ten dźwięk D w tym przypadku, czyli tą septymkę małą, bardzo charakterystyczną dla bluesa. No i nawiązując do mojego wstępu, jeżeli ktoś mi powie, zagrajmy to wyżej, albo na przykład wokalistka na jakimkolwiek koncercie powiecie, a ja gram w Pretty Woman, ale nie w A-dur, tylko gram ją sobie niżej w F-dur i ja w tym momencie wiem, że piąty stopień, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, o, C. Tak? I ten kształt już jestem w stanie sobie wykorzystać w innej tonacji. Rozumiem, co się tam dzieje, rozumiem, jakie są dźwięki. No i w tym momencie wiedza z teorii muzyki, wiedza generalnie z tym, jak zbudowana jest muzyka, na jakich akordach, pozwala mi po prostu czuć się pewnie. Zmiany tonacji nie są dla mnie problematyczne, ponieważ ja rozumiem te struktury, tak jakby rozumiem te mapy i potem po prostu jestem w innej tonacji, spoko, wiem, co mam dalej robić. Zachęcam Was do takiej pracy. A teraz nie będziemy przedłużać i idziemy do kolejnych części i omówmy sobie to, co występuje faktycznie w utworze w tonacji oryginalnej.
Ok, więc jak już zacząłem mówić, po kolei mamy dźwięki E dwa razy, dźwięk Gis, H, D i tutaj proponuję, słuchajcie, żeby zagrać to albo możemy pójść na czwarty palec, albo możemy sobie pójść na pustą strunę. W oryginale jest to granie na kontrabasie, więc też na pewno inaczej basista, czy też kontrabasista by to wykonał. Moim zdaniem, jeżeli gramy to na kontrabasie, to na pewno by użył pustej struny. Natomiast w naszym przypadku kwestia tego, że musimy bardziej zwracać uwagę na tłumienie, bo po prostu mamy przystawki, instrument jakby jest bardziej czuły na każdy dźwięk, więc ja proponuję, żebyśmy możemy sobie użyć tutaj akurat przy pójściu do góry, ta pusta struna może nam pomóc, ale przy zejściu w dół, zobaczcie, dźwięk D chwytam piątym palcem. I teraz przy takich zagrywkach trzeba poświęcić trochę czasu, zastanowić się, którym palcem i jak to zagrać. Więc są różne układy. Pierwszy, który jeżeli byśmy wykorzystywali na przykład ten czwarty palec już od razu idąc w górę i w dół, możemy sobie użyć trzeci, pierwszy, czwarty, trzeci, pierwszy, czwarty. Zobaczcie, z tego się robi dosyć dobre ćwiczenie techniczne. Nie? Jeśli chciałbyś pobrać materiały PDF, obejrzeć lekcję do końca, obejrzeć całe play along oraz zagrać samemu do wersji podkładu bez basu oraz z tabulaturą na całym ekranie, wszystkie te rzeczy są dostępne na moim serwisie Patronite. Wspierając projekt, otrzymujesz dostęp do tak zwanej VIP-owskiej części, gdzie czekają na Ciebie materiały, które jeszcze lepiej pomogą Ci przygotować się do gry na tym instrumencie. Także zapraszam do wsparcia projektu, a to tak naprawdę wierzę, że pomoże Wam w Waszym muzycznym rozwoju. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnym odcinku.